W wyniku stosunkowo niewielkiego urazu może dojść do naderwania albo zerwania tych więzadeł. I jest kilka rodzajów tego uszkodzenia. To jest tak, że może to być bardzo niewielka niestabilność, a może to być całkowite rozerwanie tych więzadeł, aż nawet do zwichnięcia okołoksiężycowatego. Zazwyczaj przyczyną tej niestabilności jest uraz. Najczęściej jest to upadek na przeprostowaną w nadgarstku rękę, inaczej w zgięciu grzbietowym, lub uderzenie na przykład piłką w rękę. Jest to uraz, który wydaje się błahy, banalny czasami. Nie tak jak w przypadku złamania kości promieniowej, że każdy wie, że coś jest nie tak, tylko po prostu uraz, który nie był aż tak duży, żeby spowodować kompletną dysfunkcję ręki. Tak? Można normalnie w miarę funkcjonować z pewnymi dolegliwościami, z pewnymi ograniczeniami. Często pacjenci zgłaszają się z tego powodu, że nie mogą zrobić pompki na przykład z ręką wyprostowaną na nadgarstku. A drugą rzeczą drugą taką cechą jest to, że tych niestabilności jest kilka wariantów, jest kilka stopni. Od do takich niewielkich, które są bardzo trudne do diagnostyki radiologicznej, to znaczy nie wychodzą nam w badaniu rezonansem magnetycznym zwykłym, nie wychodzą nam nawet czasami w badaniu rezonansem z podaniem kontrastu do stawu, czyli z artrografią, bo są to niestabilności dynamiczne, czyli w momencie tylko przyłożenia siły, czyli w momencie, kiedy chcemy wykonać jakąś czynność, dochodzi do tej dolegliwości i wtedy bardzo trudne jest to do diagnostyki. Czasami próbujemy znaleźć to w USG albo na zdjęciach rentgenowskich dynamicznych, gdzie tam porównujemy zdjęcie z ręką w spoczynku do ręki zaciśniętej w pięści na piłce i wtedy możemy porównać ten odstęp pomiędzy kością łódeczkowatą i księżycowatą i to nam pomaga znaleźć jakby punkt zahaczenia, tak, i dalej diagnozować. Takim ostatecznym badaniem, które nam mówi o tym, czy jaki jest stopień tej niestabilności, to jest już artroskopia, czyli zabieg operacyjny. Natomiast chcemy jak najwięcej wiedzieć, zanim dojdziemy do tego etapu. Leczenie takiej niestabilności zazwyczaj wymaga leczenia operacyjnego, niestety.
I w ostrej fazie, kiedy do urazu doszło w ciągu ostatnich kilku tygodni, można spróbować tylko stabilizacji drutami Kirschnera. Najczęściej wykonuje się to na sali operacyjnej pod kontrolą artroskopu albo chociażby monitora RTG i wtedy się to stabilizuje kość łódeczkowatą do księżycowatej i unieruchamiania w opatrunku gipsowym czy w łusce. W przypadku zastarzałych uszkodzeń, kiedy już doszło do rozwinięcia się takiej przewlekłej niestabilności, to jest najczęstsze, dlatego że te dolegliwości przy przebiegu po uszkodzeniu więzadeł SL, czyli skafolunate, czyli łódeczkowato-księżycowatych, są stosunkowo niewielkie i pacjenci je często bagatelizują, odkładając wizytę u lekarza czy dalszą diagnostykę. Konieczne jest leczenie operacyjne, które polega albo na naprawie, czyli zszyciu tych więzadeł i wzmacnianiu ich. Można to robić albo pod kontrolą artroskopu, albo na otwarto, w zależności od stopnia uszkodzenia. Albo w przypadku, gdy takie uszkodzenie jest całkowite i ta niestabilność jest znacznego stopnia, to wtedy stosuje się leczenie rekonstrukcyjne, czyli rekonstruuje się przebieg więzadeł, przeprowadzając przez kości przeszczep ścięgna i stabilizując to śrubami. Przy niewielkich uszkodzeniach czasami próbujemy fizjoterapii, czyli wzmacniania ścięgien, prostowników nadgarstka, które są takimi dodatkowymi stabilizatorami w nadgarstku. I wtedy, jeżeli to jest naprawdę niewielki uraz, może to pomóc. Jeżeli ta niestabilność trwa lata, doprowadzają do zużycia się powierzchni stawowych, do zniszczenia powierzchni stawowych na kości łódeczkowatej i promieniowej, co finalnie doprowadza do zmian zwyrodnieniowych w nadgarstku. No i wtedy już leczenie tej niestabilności jest niemożliwe, wtedy musimy leczyć artrozę.